Twitch banuje Trumpa, Reddit banuje Trumpa, Indie banują TikToka. No Armagedon, ale z żadnego z powyższych powodów. Okazuje się bowiem, że całkiem możliwe, że w pudełku z iPhone'em 12 nie będzie ładowarki. I nie chodzi o ten przewód, chodzi o ten klocek, który i tak Apple'owi nigdy nie wychodził. I to jest skandal. I tak się zaczyna. Dobry wieczór. Apple jest jednak nadal absolutnym królem, jeżeli chodzi o PR. Skoro wszyscy, wszystkie poważne media technologiczne, youtuberzy, generalnie wszyscy mówią o tym, że nie będzie tej ładowarki w pudełku z iPhone'em 12 i każdy chce się na ten temat wypowiedzieć. Każdy chce powiedzieć, co o tym sądzi, wypowiedzieć swoje zdanie. Powstają takie dzieła. Obecność ładowarki w pudełku od iPhone'a, a ekologia. Przyszłość ładowania smartfonów. Ładowanie smartfonów, a sens życia. No dobra, ale tak naprawdę dlaczego uważam, że Apple jest królem PR-u? Bo czy kiedykolwiek kupując nowego iPhone'a, albo w ogóle rozmawiając o nowym iPhone'ie, w pierwszej kolejności zastanawialiście się, ciekawe co tam z ładowarką? Nie, bo nikogo to nie ciekawi. Nawet OnePlus, który jest blisko, jeżeli chodzi o umiejętności PR-owe do Apple'a i który w sumie mógłby opierać komunikację na ładowarkach, bo niektórzy ludzie interesują się ładowarkami OnePlusa chociażby dlatego, że są szybkie, oparł komunikację nowego swojego smartfona na zupełnie czymś innym. Trochę na życiu biurowym ludzi, którzy nad nim ciężko pracowali, trochę na lifestyle'u, trochę na wyglądzie, trochę na nazwie. Nord. Tak się będzie nazywał nowy tani OnePlus, ma nawet swoje własne konto na Instagramie. A to jest średniak, przypominam, więc powinien się nazywać OnePlus 8 Lite. Ale nazywa się Nord i jest to największa kampania dla średniaka, jaką kiedykolwiek widziałem. Dlaczego? Pewnie dlatego, że mamy dość drogich smartfonów. Dlatego już w tym tygodniu specjalnie dla Was porównam wcale nie takie drogie, choć też nie najtańsze. No dobra, kosztujące po 2400 smartfony Poco F2 Pro i Realme X3 Super Zoom. Tak naprawdę OnePlus swoim Nordem robi hype niewiele mniejszy niż iPhone SE, a może nawet większy. I moglibyśmy sobie to oczywiście tłumaczyć, tak jak ja przed chwilą próbowałem, że my w Europie i oni tam w Stanach mamy już dosyć płacenia ponad 1000 euro czy 1000 dolarów za smartfon i chcemy płacić połowę. I dlatego Nord będzie kosztował mniej niż 500 dolarów. Ale my w Europie wszyscy to jest jakieś 740 milionów ludzi, plus oni w Stanach to razem jest nas jakiś miliard. Podczas gdy w Indiach ludzi jest 1 miliard 400 milionów, praktycznie tyle samo co w Chinach. Nie bez przyczyny wpisując w Google OnePlus Nord Price, jako pierwsza pojawia się sugestia in India. Także chyba dziękujemy Wam, Hindusi? Tego zdania nie wypowiedzą w najbliższym czasie Chińczycy z TikToka. TikTok stał się jedną z 59 chińskich aplikacji zakazanych w Indiach.
Tyle, że pozostałe 58 aplikacji absolutnie nikogo nie obchodzi. TikTok, który tak świetnie radził sobie w Indiach, został zbanowany? Tak, i Hindusi są zachwyceni. Uważają, że to daje szansę na zwiększenie popularności indyjskich aplikacji w Indiach. Problem polega na tym, że indyjskie aplikacje nie są jak indyjskie jedzenie, raczej dobre, tylko jak indyjskie infolinie, raczej do niczego się nie nadają. Więc wygrywają zupełnie zaskoczone tym obrotem spraw Instagram i YouTube. Hinduscy influencerzy z TikToka sami namawiają swoich widzów, żeby przechodzili na ich konta na YouTube i na Instagramie. Przypominam, że mówimy o kraju, w którym mieszka 1 400 000 000 ludzi, czyli Europa plus Stany plus jeszcze jedne Stany. I gdzieś tam w tych Stanach pijący kawę, choć nawet nie wiem, czy pije kawę, Mark Zuckerberg stwierdził, no, Jezu, dobra, jak już muszę, to skorzystam. Pamiętacie, jak pod koniec zeszłego roku mówiłem wam, że Instagram wprowadził Reels, czyli praktycznie skopiował TikToka? Reels umożliwia montowanie filmików w aplikacji dokładnie na takiej samej zasadzie jak TikTok. Testowo uruchomiono to w Brazylii, ale temat jakby ucichł. Do tego tygodnia, kiedy Instagram zaczął testować Reels w Indiach. Co za zbieg okoliczności. Nie wiadomo, jak ta zrzynka z TikToka poradzi sobie na Instagramie, ale przypominam, że Markowi Zuckerbergowi w ten sposób jedną aplikację już raz udało się zarżnąć. Kto pamięta Snapa? No właśnie. Nie zmienia to jednak faktu, to w jaki sposób sobie zrzynka z TikToka poradzi na Instagramie, że każdy kolejny dzień bez TikToka w Indiach to jest powolna śmierć dla TikToka w tamtym rejonie świata. No bo jak sobie wyobrażacie, że ci influencerzy, którzy już przenieśli swoją publiczność, a przynajmniej część, na YouTube'a i na Instagrama, nagle mówią: słuchajcie, jednak TikTok wrócił, to teraz wracamy wszyscy tam, do czasu, kiedy znowu go nie zakażą tutaj? No bez sensu. A co na to wszystko indyjski oddział... Hinduski? Co na to wszystko TikTok India? Wydał oficjalne oświadczenie, że nie przekazuje danych swoich użytkowników żadnym rządom, a w szczególności chińskiemu rządowi. I to mnie w Chińczykach paradoksalnie najbardziej ujmuje. Wszyscy wiedzą, że każda chińska firma musi być powiązana z chińskim rządem. Myślenie Chińczyków. Ciekawe, ile razy musimy powtórzyć ludziom, że nie jesteśmy powiązani z chińskim rządem jako chińska firma, żeby nam uwierzyli. Nie wiadomo. Dobra, i tak będziemy próbować.
A jak cię złapią na kradzieży za rękę, mów, że to nie twoja ręka. Nigdy się nie przyznawaj.
Czy pamiętacie z zeszłego tygodnia naszyjnik chroniący przed koronawirusem? W poprzednią niedzielę zapytałem, czy ktoś z was ma ochotę to zrobić i pochwalić się w formie filmu. I odpowiedzieliście. I oto są efekty.
Uwaga. Pierwszy test.
Działa wszystko elegancko. Nie sprawdzi się to niestety w dzień, w pełnym słońcu. Promienie, które padają na czujnik, powodują anomalię, no i on sam siebie wibruje. W innych przypadkach to działa. Nawet fajne urządzenie. Pozdrawiam całą ekipę TechWeeka.
Cała ekipa TechWeeka serdecznie dziękuję. Co do tego słońca, to zdania są podzielone. W jednym przypadku słońce przeszkadzało, w drugim przypadku nie przeszkadzało, także nie wiadomo. Wiadomo natomiast, że naszyjnik działa. Jestem szczęśliwy i bardzo obu panom dziękuję za poświęcenie. Właśnie przyszedł do mnie trzeci film. I Jakub zrobił naszyjnik. Naszyjnik Jakuba jest trochę większy.
Wyszło dość spore, aczkolwiek działa i działa dość dobrze, bo testowałem na sobie przez jakiś czas. Jak widzicie, jak próbuję dotknąć, to wibruje. Jest no głośne, aż za głośne trochę. Tylko dalej nie do końca mi się to wszystko podoba, ponieważ miało na celu zapobiegać dotykaniu twarzy, a jedyne co robi, to właściwie informuje i jest też trochę denerwujące, więc teraz to ulepszymy. Zamontowałem moduł wysokiego napięcia w tym urządzeniu. Wygląda mniej więcej tak, bo zamówiłem sobie takie dwa. I jeśli wierzyć sprzedawcy AliExpress, to wytwarza on dość wysokie napięcie, więc może być ciekawie. Tutaj z boku są takie dwie śrubki, które właśnie wprowadzą napięcie do ciała. Musi dobrze do skóry przylegać. Haha. I generalnie dzięki temu mózg skojarzy sobie dotykanie twarzy z czymś nieprzyjemnym. Aha! Przez co właśnie nie będziemy tego robić. I myślę, że teraz ten projekt może być uznany za skończony, gdyż działa tak jak powinien. No to <laughs>
Dziękuję, Jakub. Polska! Lepsza niż NASA. Wiem, co wam teraz chodzi po głowie, że wcale tego gówna nie potrzebujecie. Być może macie rację. Bo okazuje się, że produkujemy całkiem sporo elektrośmieci. W sensie nie my tu w TechWeeku, tylko ludzie na całym świecie. W 2019 wygenerowali prawie 54 miliony ton. 54 miliony ton elektroniki wyrzuciliśmy w 2019 roku jako ludzkość. Oficjalnie, bo nieoficjalnie pewnie zdecydowanie więcej. To nic dziwnego, skoro co tydzień pojawia się nowy smartfon, pozdrawiam Xiaomi. Ale to jest ten moment, kiedy powinniśmy sobie zdać sprawę, że takie akcje jak Jeszcze Dobry są super ważne i trzeba je szerzyć, jeżeli nie chcemy za 10 lat łamać sobie zębów, gryząc kebaba, w którym będzie zmielony smartfon. No co? Keps? Wiadomo, w kepsie jest syf. Jeżeli w syfie będzie coraz więcej syfu elektronicznego, no to... Dobra, wiem, że to było niepotrzebne, proszę o wybaczenie. Nie za to, tylko za pitakę. W przyszłym tygodniu okazuje się, że niestety dostałem zły rozmiar etui do smartfona i muszę poczekać na dobry rozmiar etui do smartfona, żeby zaprezentować wam w pełni możliwości magnetycznej belki pitaka.
To nie chciałem tego robić na raty, także wybaczcie. Pitaka opóźniona, ale będzie. Za to mam globalną wersję opaski Mi Band 5. Jeżeli nie widzieliście, to już jest ta. Jeżeli nie widzieliście mojej recenzji, no to zapraszam serdecznie w wersji chińskiej. Wersja globalna ma mieć premierę 15 lipca, no to w przyszłości. A polski Mi sklep już ją sprzedaje. I to tak, że przysłali mi to w ciągu jednego dnia. Także no, to jest wersja globalna, bo tu nawet na końcu jest napisane GL. Tylko musicie wiedzieć, że ta wersja za bardzo w tej chwili od tej chińskiej się nie różni. Oczywiście jak włączycie ją, to wita was język angielski, a nie język chiński, ale nie ma jeszcze języka polskiego, nie ma mierzenia saturacji, czyli natlenienia. SPO2 nie ma jeszcze, więc chyba muszę poczekać do oficjalnej premiery, aż ta dostanie aktualizację, ale jeżeli chcecie sobie kupić z Polski wersję globalną, to jest już taka opcja. Czy twój kolejny smartfon mógłby być brązowy? Jeżeli już miałby być brązowy, to moim zdaniem niech to będzie taki brąz jak w Note 20 od Samsunga, którego fotki wyciekły. I nagle zdałem sobie sprawę, że może chciałbym mieć brązowy telefon. Premiera dokładnie za miesiąc w niedzielę. Dzięki tej pandemii zrobiło nam się całkiem premierowe lato. Poza Note'em premierę będzie miał tablet, smartwatch i Fold nowy. Co nie jest dla nikogo wielką niespodzianką i też nikt za bardzo na to nie czeka, ale z drugiej strony ten S20 Ultra, właśnie, pierwszy raz będę miał szansę sprawdzić, czy zdanie poprawimy to aktualizacją softu, jeżeli chodzi o stabilizację wideo, jest z pokryciem czy bez pokrycia, ponieważ zdecydowaliście, że S20 Ultra od Samsunga to będzie godny konkurent dla tej Xperii od Sony. Padały również propozycje, żeby porównać to do iPhone'a. iPhone być może się gdzieś tam pojawi dodatkowo, ale chciałem go wyrzucić za nawias, ponieważ zależało mi na tym, żeby to był pojedynek nieprzyzwoicie drogich smartfonów androidowych. I taki właśnie będzie. Sztuczny ptak. To niby nic nowego, bo niemiecka firma Festo już 9 lat temu skonstruowała sztuczną mewę. Ale przez te 9 lat Niemcy nie próżnowali i gołym okiem widać postęp. Nowy sztuczny ptak jest mniejszy, lżejszy, ale zachowuje się już mega naturalnie. To, co pozwala go z daleka odróżnić od prawdziwego ptaka, to brak układu pokarmowego i uważam, że ten trend powinien się utrzymać, dopóki to ptaki latają nad nami, a nie my nad ptakami, czyli raczej do końca, naszego lub ich. Pozostając w świecie fascynujących rzeczy elektrycznych, przedpremierowo dotarło do mnie to kółko. To jest najładniejsze kółko elektryczne, jakie widziałem, ale ten program nie jest konkursem piękności kółek elektrycznych, więc w sumie dlaczego wam je pokazuję? Bo ono ma amortyzator. I to jest rewolucja w kółkach. Na tyle świeża, że ten model jest wersją przedprodukcyjną i zdecydowałem się nie testować tej wersji, ponieważ ma ona wady, które zauważyłem, ale Kingsong też je zauważył i ma zamiar je poprawić w wersji produkcyjnej, więc ja zrobiłbym recenzję, I powiedziałbym o rzeczach, których wy już byście nie zauważyli w swojej wersji, którą byście kupili, więc bez sensu. Część z was może też powiedzieć, że bez sensu jest wydawać 9000 na to kółko, ale poczekajcie, aż InMotion, czyli konkurent Kingsonga, wypuści swoje kółko z amortyzatorem, bo to jest taki trend i wtedy zrobimy porównanie. I wtedy nadal to kółko od Kingsonga będzie kosztowało 9000 zł, chyba że jak będę zjeżdżał ze schodów nim, to wydarzy się coś niespodziewanego. Pozostając w temacie drogich kółek elektrycznych, Tesla jest od tego tygodnia najwięcej wartą firmą motoryzacyjną na świecie. Przebiła Toyotę. Z kolei brytyjska firma Lunaz potrafi odtworzyć klasyki motoryzacji w wersji elektrycznej. Za jakąś bańkę i 700 tysięcy złotych możecie sobie elektryka w pięknej starej budzie u nich zamówić. Będzie nawet Wi-Fi na pokładzie. Czego serdecznie i wam, i sobie życzę. A jeżeli wam się ta idea nie podoba, to życzę wam bańki 700, na pewno będziecie wiedzieli, co z nią zrobić. Gdybyście mieli takie wrażenie, że w zeszłym tygodniu powiedziałem, że w tym tygodniu coś ogłoszę, to mieliście takie wrażenie. Nie ma żadnych dowodów, że tak było, a jeżeli się znajdą, to będę się nimi przejmował pod koniec przyszłego tygodnia. Tygodnia, który będzie bardzo znośny. I nie dajcie sobie wmówić, że będzie inaczej. Także to, co teraz powiem, to tylko formalność. Ale dla niektórych bardzo ważna. Znośnego tygodnia i do zobaczenia.
We are the love survivors. We are the lucky ones. We are the soul providers. We show you how it's done.